Witajcie kochani, a dzisiaj kolejna fantastyczna rozmowa z dziedziny Co powinnaś wiedzieć na temat swojego zdrowia. Dzisiaj z fantastyczną panią dr Barbarą Blicharczyk, ginekologiem z wieloletnim doświadczeniem. Rozmawiamy na temat ginekologii estetycznej i wszystkiego tego, co z tą dziedziną jest związane. Pani doktor, czym ta ginekologia estetyczna tak naprawdę jest?
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani. Ginekologia estetyczna jest nową gałęzią medycyny. Stosunkowo może już nie nową, bo w Polsce jest prężnie rozwijającą się dziedziną od 7 lat mniej więcej. Pierwszymi sprzętami, na jakich pracowałam, to był laser. Po laserze już zaczęły funkcjonować inne możliwości typu fale radiowe, ultradźwięki, które do tej pory były stosowane w medycynie estetycznej, ale nie w ginekologii.
No tak.
I jest to dziedzina, która pozwala nam leczyć pacjentki, znaczy nie dziedzina, tylko jest to możliwość, odłam medycyny, który pozwala nam leczyć pacjentki bezoperacyjnie, nieinwazyjnie, czyli bardzo fajnie.
Odłam. Czyli wymuszamy regenerację tkanek, bo nie zawsze operacja jest konieczna, prawda?
Tak, odmładzamy i regenerujemy. Może źle powiedziałam odmładzamy, bo odmładzanie nie jest każdemu potrzebne, ale naprawiamy tkanki poprzez zmianę ich utkania, poprzez dodanie kolagenu właśnie, nowego kolagenu. Na przykład po porodach młoda pacjentka 20-letnia, która ma obniżenie ścian pochwy, nie musi być operowana, bo mamy do czynienia wtedy z blizną, z utratą możliwości funkcjonowania normalnego przez miesiąc czasu. Nie może dźwignąć.
A często ta blizna też uniemożliwia nawet współżycie, prawda?
Chodzi o że podczas operacji, jak jest, mamy do czynienia z szeroką pochwą, obniżeniem ścian pochwy, też z wysiłkowym nietrzymaniem moczu, przepraszam bardzo, to powoduje, że niestety wycinamy okolice punktu G, mamy bliznę, także jest, bardzo polecam metody funkcjonowania właśnie w ginekologii estetycznej istniejące.
Wiele kobiet unika współżycia po pocięciu krocza. Proszę powiedzieć, Pani doktor, bo z metod stosowanych w ginekologii estetycznej mamy takie metody jak powiększanie warg sromowych, powiększanie punktu G, stosujemy kwas hialuronowy, stosujemy osocze bogatopłytkowe. Czy metody te łączy się w zabiegach? Czy stosuje się metody wypełnienia same z siebie? Czy na przykład, jeżeli mamy przypadek konkretny po konsultacji, łączymy te metody, żeby uzyskać lepszy efekt? Czy na przykład możemy stosować laseroterapię z ultradźwiękami i na przykład na koniec wykonać zabieg z osoczem bogatopłytkowym, bądź na przykład powiększyć wargi sromowe? Wykonujemy to w etapach, czy jak wygląda w ogóle przebieg, taka konsultacja przedzabiegowa?
Już odpowiadam. Więc przychodzi pacjentka, oglądamy ją, niezależnie od wieku każdy z nas ma jakieś problemy. Młoda 20-letnia dziewczyna będzie miała innego rodzaju problem, kobieta w okresie menopauzalnym będzie miała inny problem, ale dużo możemy rozwiązać właśnie poprzez ginekologię estetyczną. Takim najpowszechniejszym zabiegiem, najczęściej do tej pory będącym tabu, to jest przerost warg sromowych mniejszych i zabieg labioplastyki.
Czyli na czym ten zabieg polega, jeżeli mogę zapytać?
Jest to taki zabieg, który w Polsce mniej więcej zaczęliśmy robić my ginekolodzy właśnie laserem 7 lat temu.
Mhm.
Ja zrobiłam ponad 1600 zabiegów tego rodzaju. Może dużo, może nie dużo, ale wydaje mi się, że dużo, bo zaczynałam, tak trochę się bałam, uczył mnie taki profesor włoski <clears throat> na kursie i tak zrobił raz i mówi, no to róbcie.
To jest mnóstwo.
<laughs> No więc mnie się wydawało to takim dość trudnym zabiegiem, mimo że jestem zabiegowcem od wielu, wielu lat. <clears throat> Laser dał nam możliwość, że nie musimy, bo najczęściej ten zabieg wykonujemy laserem, żeby była od razu koagulacja, że nie ma dużego krwawienia, pacjentka szybko się goi.
Pacjentka szybko się goi.
Jest to zabieg najczęściej wykonywany z powodów medycznych, a niekiedy też dziewczyna estetycznie uważa, że źle się czuje.
Estetycznie źle się czuje, prawda?
Nawet młode dziewczyny 14-letnie, tylko oczywiście musi być odpowiednia zgoda mamy, psychologa, musi być po konsultacji taka dziewczynka, żeby <clears throat> można było taki zabieg przeprowadzić bezpiecznie, nie tylko medycznie, ale też chodzi o prawo, prawda?
Mhm.
Ale często takie dziewczynki mają kompleks na WF-ie na przykład. Boi się rozebrać, boi się spodenek, problemy z poruszaniem na basenie, prawda?
Ale też ma problemy z poruszaniem się, prawda? Bo wargi są obcierane przez strój, prawda? To jest niekomfortowe.
I to rodzi nowe kompleksy, prawda? Dlatego też bezpiecznie jest takie wargi uciąć.
A
Jest to jednorazowy zabieg, wymodelować, wyglądają dobrze, czujemy się, to jest jak piękna bielizna.
wymodelować i wyglądają dobrze.
Fajnie się czujemy, bo nie tylko jest
Nie każdy musi ją widzieć, ważne, że my dobrze się czujemy, prawda?
psychicznie. Wiele pacjentek moich po zabiegach labioplastyki ułożyło sobie na nowo życie.
Dokładnie.
Nie wiem, jak to się stało, ale też w głowie jest ważne, co myślimy.
Jednak nasza głowa robi dużo.
Nasza głowa robi bardzo dużo.
Dobrze, a potem po konsultacji, tak?
Innym zabiegiem po konsultacji oczywiście pacjentka przychodzi medycznie. Najpierw się zbadać, zobaczyć, czy wszystko jest w porządku ginekologicznie, ale od razu taki ginekolog, który zajmuje się ginekologią estetyczną, może doradzić, co można jeszcze zrobić, żeby poprawić jakość życia. Często te pacjentki mają po porodach wysiłkowe nietrzymanie moczu. Około 80% kobiet ma wysiłkowe nietrzymanie moczu, niezależnie od wieku. Nie są to tylko panie, które mają atroficzne już zapalenie pochwy, jest obniżenie kąta pochwowo-cewkowego przez to, że jest zwiotczenie większe, ale są to młode dziewczyny, które miały ciężki poród, przedłużający się poród, szybki poród i mają tego rodzaju problem.
Mhm.
Niekiedy się do tego nie przyznają, bo jest to problem wstydliwy jeszcze niestety w naszym społeczeństwie.
No, wiedza w tej materii jest mała.
Wiedza jest mała.
Ale o tym porozmawiamy w naszej następnej rozmowie.
Mhm.
A jeżeli chodzi o taką kwestię estetyczną, bo często spotykam się z takim problemem, czy może panie wychodzą z takiego założenia, że ginekologia estetyczna to tylko i wyłącznie wypełnianie warg sromowych, dokładnie to samo, co w medycynie estetycznej, czyli żeby wyglądać ładnie, wystarczy wypełnić kości policzkowe, powiększyć sobie usta i to jest już, prawda?
Mhm. Mhm.
Ewentualnie zrobić lifting.
Mhm. Mhm.
Tylko teraz pytanie fachowca. Jak pani doktor uważa, czy lepiej z punktu widzenia medycznego wykonać sobie tylko wypełnienie, powiedzmy sobie uzupełnić braki, czy jednak ten proces regeneracji, pomimo że wiadomo trwa dłużej, prawda? Cały ten proces zabiegowy trwa dłużej, ale jednak czy lepiej jest wykonać proces wymuszający regenerację tkanek i potem ewentualnie uzupełnić braki, czy jednak idźmy w tą metodą szybką, prawda?
Mhm.
Podajemy kwas hialuronowy, fajnie to wygląda, tylko że krótko.
Krótko. Więc bardzo dobre pytanie, Pani Zeta. Uważam, że regeneracja tkanek to podstawa. To, co możemy zrobić właśnie różnymi metodami, czy radiofrekwencją, czy ultradźwiękami, czy laserem, należy to przeprowadzić jako pierwsze i tak doradzić pacjentce, żeby po prostu ten efekt tej naszej medycyny estetycznej, tych naszych działań był na dłużej. Wypełnienie, owszem, można wypełnić wargi sromowe <clears throat> większe, bo głównie to pacjentki robią, czy też punkt G, ale cóż da nam wypełnienie punktu G, jak jest szeroka pochwa, prawda? No troszkę poprawi samopoczucie.
No tak. Ukrwienie pochwy mizerne, prawda?
Tak, tak. Dlatego też działajmy tak od podstaw, więc najpierw należy skonsultować i doradzić pacjentce to, co będzie dla niej najlepsze.
Czucie tak czy inaczej.
A najlepsze zawsze jest odmłodzenie, regeneracja.
I regeneracja.
To jest podstawa.
A dopiero potem uzupełniamy braki.
Tak, jak pacjentki nie wiedzą, co to jest regeneracja, no to chodzi głównie o to, żeby stworzyły się nowe włókna kolagenowe, żeby napięcie było dobre, żeby elastyna była, żeby były wszystkie.
I napięcie. Pobudzić krążenie.
Tak jest.
Dziękuję pani doktor serdecznie za rozmowę.
Bardzo proszę.
Kochani, ginekologia estetyczna rozwija się cały czas. Rośnie wiedza specjalistów, pojawiają się nowe metody, urządzenia, z których można korzystać. Tylko, drogie panie, podstawa. Idziecie do swojego lekarza, przede wszystkim zapytajcie i nie bójcie się pytać. Ten specjalista jest dla Was po to, żeby doradzić, żeby wybrać dobrą metodę i przede wszystkim pytajcie, szukajcie, rozmawiajcie. Żadne pytanie nie jest głupie, żadne pytanie nie jest nieodpowiednie. Wszystko to dotyczy Waszego zdrowia i komfortu psychicznego i po to tacy specjaliści jak pani doktor są, pracują, abyście mogli zadawać pytania i korzystać z nowych metod, z nowych technologii i czuć się przede wszystkim dobrze, bo przecież o to w tym wszystkim chodzi. Dziękuję Wam serdecznie i zapraszam.
Bardzo dziękuję.
Wyłącz.